Sylwester, wie pan?
Sylwester?
Jest takie bardzo ładne określenie. Koniec roku zmusza do podsumowań. <laughs> Chyba takie coś jest określenie.
Naprawdę?
I my sobie dzisiaj, proszę pana, podsumowujemy rok w liczbach. Każdy z nas, ze słuchaczy też próbował podsumować i tak się zastanawiam, co by pan mógł podsumować, jakie liczby nam tu przedstawić. Zaimponować może?
No nie, zaimponować to nie jestem w stanie, ale ja to skrzętnie policzyłem, panie Marcinie.
Nie, na pewno. I co pan policzył?
Ja to skrzętnie policzyłem. 6 milionów razy pociągnąłem smyczkiem po strunach.
6 milionów?
Mhm. Wydałem z moich skrzypiec 10 milionów dźwięków, z czego aż 8,5 miliona dźwięków czystych.
<laughs> Gratuluję.
No to uważam, że nieźle.
Ale zaraz, zaraz, zaraz. 6 milionów smyczkiem, a 10 milionów dźwięków.
No tak, bo ja czasami
Skąd się brały pozostałe, proszę pana?
z jednego pociągnięcia smyczkiem
A, racja.
już 4, prawda?
Nie, przepraszam, tak.
No, 4 do 1.
No w sumie
No i mam jeszcze jedno podsumowanie. Wygłosiłem 45 pogadanek radiowych, z czego aż 35 było w miarę zabawnych. Dzisiejsze nie liczę.
to się dopiero okaże, proszę pana.
No, czytałem, wiem.
Aha, no dobrze.
Ur. Ury. Urywki. Urywki z rozrywki.
Także oficjalnie witamy serdecznie, panie redaktorze. Filip Jaslar, pierwsze skrzypce grupy Mozarta. Też liczba się pojawiła. Pierwsze.
Tak.
Czyli podsumowanie w cyfrach jest.
Bardzo galopował ten rok, prawda? Szybko był.
Galopował.
Tak nam przeleciał. Ale zanim zajmę się tematem Sylwestra, muszę opowiedzieć Państwu o przykrym incydencie, który spotkał mnie w Wigilię. No niestety, rózga. To ja cały rok żyłę sobie wypruwam, nie dojadam, nie dosypiam, a święty Mikołaj zamiast mnie nagrodzić, tak mnie doświadczył. Oczywiście złożyłem reklamację, no i czekam na odpowiedź z Laponii. Obserwując mój tryb życia, można wysnuć wniosek, że jestem niegrzeczny. Często wracam do domu w środku nocy, często znikam z kolegami na kilka dni, ale na tym właśnie polega moja praca skrzypka kwartetu smyczkowego. Na późnym wracaniu i na znikaniu. Mam nadzieję na pozytywne rozpatrzenie mojej reklamacji, a jak nie, to Helsinki albo do Strasburga się odwołam, ale ja nie odpuszczę Mikołajowi. A dziś Sylwester to zdecydowanie najważniejszy dzień w roku dla trzech grup zawodowych. Dla taksówkarzy, fryzjerów i muzyków. Dziś mamy swoje żniwa, dziś nasze usługi są absolutnie niezbędne. Kto żyw i kto ma uprawnienia, będzie dziś woził, strzygł i ciął na skrzypeczkach. W Polsce jest taki zwyczaj, że muzycy w Sylwestra są lepiej wynagradzani. Stawki za koncerty, występy, bale są liczone według drugiej taryfy. To piękna tradycja znana w Polsce W Niemczech już nie. I właśnie dlatego będę dziś grał w Niemczech. No cóż, przynajmniej euro idzie w górę. Szkoda tylko, że ja będę rozliczany w złotówkach. Sylwester to dzień, w którym powinny nam się zacząć zwracać pieniądze zainwestowane w muzyczną edukację naszych dzieci. Skoro dziś wszyscy muzycy pracują, pozwólmy naszym pociechom zagrać na zabawie sylwestrowej. Niech mały Jaś od września brzdąkający na gitarze zagra przed północą wielki przebój muzyki tanecznej Miś z laleczką. Jestem pewien, że pary na parkiecie oszaleją, a rolą rodzica jest nie dać się ponieść emocjom i skrupulatnie zafakturować muzyczną usługę małego Jasia. Wykonanie Miś z laleczką 150 zł. Chyba że młody grał po północy, wtedy 300. Generalnie im później, tym tancerze są mniej wybredni. Między godziną 2 a 4 bawią się nawet przy etiudach, a około 5 parkiet do czerwoności. Rozgrzać mogą gamy i pasaże. Bardzo proszę, kółeczko i wąż za panią w czerwonej sukience. A teraz łopatki i żaróweczki. A my, rodzice, skrzętnie liczymy i fakturujemy. Gama 60 zł, pasaże po stówce, no i jeszcze miś z laleczką za 300. Przepraszam państwa na chwilę. Marysia, Kacper, ćwiczycie? Dziś wieczorem występujecie.
Już ćwiczymy, tato.
Jeszcze trzeba ich gonić niestety.
Niestety.
Nasze muzykujące dzieci wzruszają nas, grając w Wigilię kolendy, wzruszają nas, grając na szkolnych koncertach. Niech dziś skorzystają z sylwestrowej okazji i zarobią na swoją dalszą muzyczną edukację. A że późno wrócą do domu, trudno. Najwyżej za rok dostaną od Mikołaja rózgę. Życzę Państwu szampańskiego Sylwestra.
Dziękujemy bardzo serdecznie. Filip Jaślar, pierwsze skrzypce grupy Mozarta. Jakby pan zaprezentował jeszcze raz z łaski swojej, jak galopował ten rok.
No szybko.
A może teraz tak antycypował to, co się wydarzy w 2015, że troszkę spokojniej, wolniej, legato.
Aha, legato. No i już mamy kwiecień.
Chyba tak wolę, wie pan? <laughs> Chyba jednak tak wolę.